Cześć, witamy Ciebie w interaktywnym sklepie ekologicznym.
Tu zespół Green Dream, Elwira.
Kaja?
Cieszymy się, że do nas trafiłeś. Razem prowadzimy ten sklep. Powstał on z pasji do zdrowego żywienia.
Jeżeli dzwonisz albo piszesz, to właśnie my odbieramy telefony i piszemy na maile. Chcemy, byś poczuł się tak jak w sklepie stacjonarnym.
Elwira, co można u nas kupić?
Kaja, mamy ponad dwa tysiące produktów, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Na pewno.
W naszej ofercie mamy zdrową żywność, wszystko dla dzieci, czyli akcesoria i zdrowa żywność z nastawieniem na alergię, ekokosmetyki, w tym kolorówka, ekochemię i produkty dla zwierząt.
Naszym topowym produktem są wyciskarki renomowanej firmy Kuvings. Jeżeli jesteście z województwa lubelskiego, serdecznie zapraszamy na pokaz bezpośredni. Tam możecie zobaczyć, jak wyciskamy soki i zobaczyć taką prezentację na żywo. Dodatkowo, jeżeli będzie, będziesz śledził nasz sklep na Facebooku, to dowiesz się wiele z filmików, różnych ciekawostek na temat zdrowego żywienia i nie tylko.
Będziesz miał nieograniczony dostęp do kanału YouTube oraz bloga, gdzie będziesz mógł zobaczyć, jak w prosty sposób z dostępnych w sklepie artykułów zrobić pyszną kolację, czy jak przygotować sok, który leczy.
Planujemy wywiady z dietetykami, lekarzami, specjalistami z różnych dziedzin powiązanych ze zdrowym stylem życia.
Będą promocje cenowe i tygodniowe oraz miesiące tematyczne, na przykład miesiąc oczyszczania organizmu, miesiąc cukrzycy i wiele innych ciekawych dla Ciebie tematów.
Mhm.
Mamy nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej i razem z nami będziesz prowadził zdrowy tryb życia oraz dobrze się bawił.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.